Hot sixteen Challenge dwa. Nikt mnie nie nominował, ale dorzucę też dwa słowa. Popieram dla medyków zbiórkę, ale są inni, co mają też pod górkę. Cały ten COVID zagraża starszym ludziom, naszym rodzicom, babciom, dziadkom i schorowanym siostrom i bratkom. Dlatego trzeba wspierać szpitale, domy opieki późnej starości. Personel musi być testowany, by nie dopuszczać kowida w gości. To jest wyzwanie na dziś dla polityków wszelkiej maści, a nie te przepychanki i taniec próżności lub niemożności. Inaczej lud porachuje wam kości. Yo! Wygramy z COVID. Nominuję wszystkich tych, którzy mogą przyczynić się do tego, żeby lepsza i bardziej skuteczna ochrona osób z grup ryzyka ciężkim przebiegiem zakażenia stała się priorytetem w walce z pandemią koronawirusa w Polsce. Yo!